Siemanko, siemanko, z tej strony bastajpan, witam Was serdecznie na kanale JabaDeBas. Dzisiaj mam dla Was taki zestawik, bo w sumie to jest zestawik, ale bardzo on mnie cieszy i bardzo go lubię. Zbudowałem go sobie w kopalni klocków, a jest to zestaw 9476 z 2012 roku i zestaw nazywa się The Orc Forge. Jest to wycinek tej fabryki, która znajdowała się w lochach, w podziemiach Orthanku, w Isengardzie, czyli we władztwie Sarumana, gdzie produkowano Uruk-hai. Jak Saruman stworzył Uruk-hai, możecie dowiedzieć się z filmu. Wersji jest kilka, bo w filmie mówią, że zmieszał orków z goblinami i tak powstali Uruk-hai. Ja słyszałem też o wersji, że zmieszał orków z ludźmi, przez co Uruk-hai mogli maszerować w pełnym dniu i słońce im nie przeszkadzało, bo jak wiemy i orkom, i goblinom słońce mocno szkodziło. To, jak szkodziło słońce goblinom, wiemy dobrze z filmu The Hobbit, gdzie właśnie tam trafiają do podziemi goblinów, jest król goblinów i tam się rozgrywają różne też fajne akcje. Między innymi znajduje się nieszczęsny pierścień. No dobra, ale wróćmy do zestawu. Słuchajcie, w zestawie mamy cztery figurki. Cztery figurki, mamy dwóch orków z Mordoru i dwóch Uruk-hai. Mamy tutaj oczywiście Lurtza niejakiego. Lurtz to jest ten Uruk-hai, który zabił Boromira, słuchajcie. Tutaj w ogóle Lurtz też ma takie swoje specjalne miejsce w tym zestawie, bo można go o tu schować i on jest jakby wydobywany stąd. No ciężko go wydobyć, no ale się da go wydobyć. Wydobywamy go stąd i jest ten Lurtz. Pamiętamy tą scenę, jak właśnie jest wyciągany z tej, rozcinany z tego kokona. On tam wyskakuje, jest już takim potężnym, wielkim orkiem, orczyskiem wręcz i może już jest w pełni jakby przygotowany do walki. W ogóle Uruk-hai są super potężnymi maszynami bojowymi, które stworzył sobie Saruman. To jest ten właśnie koleś, który zastrzelił Boromira. Jest tam ta scena kończąca drużynę pierścienia, gdzie właśnie Boromir jest kuszony przez pierścień, usiłuje go odebrać Frodowi, nadchodzą Uruk-hai, zaczyna się walka, w finalnej jakby odsłonie tej bitwy porywają Merego i Pipina i pędzą do Isengardu z powrotem zanieść w ich mniemaniu pierścień swojemu władcy, ale oczywiście cała sytuacja rozwija się mocno zaskakująco i nabiera tempa w zupełnie inną stronę i już w zupełnie innej części tej opowieści, a mianowicie w dwóch wieżach. Dobra, ale co tu mamy? Mamy dwóch orków z Mordoru, bardzo fajni, bo mają piękne nadruki na korpusach. Tutaj schowane są te nadruki oczywiście pod pancerzami. Fajne główki, bo główka bez tej nakładki wygląda też fajnie i też widać, że jest to ork. A jak założymy tą nakładkę włoski z uszami, to już w ogóle jest super ten ork, nie? Także naprawdę kozackie. Ten jest w ubraniu Isengardczyków, czyli ma na sobie zbroję właśnie Uruk-hai, ale też wygląda spoko i wiemy, że to jest ork z Mordoru, ponieważ ma te kolory takie specyficzne, czyli te rączki w takim Co to jest za kolor? Dark Tan chyba w sumie, w takim dark tanowym właśnie odcieniu. Wyglądają tak, że mimo to, że ten ma tą zbroję właśnie Uruk-hai, wiadomo, że to jest ork z Mordoru. Okej, sami Uruk-hai, no to tutaj mamy wcześniej wymienionego Lurca, co prawda jakby tak jak go Saruman stworzył, czyli Nagiego, oraz Uruk-haja w pełnym rynsztunku, w pełnym umundurowaniu, w tym pięknym hełmie z odciśniętą ręką Sarumana, z tarczą z odciśniętą ręką Sarumana, z pięknym mieczem, które właśnie są tutaj kute w tej kuźni, bo ruda tutaj jest dostarczana właśnie w ten sposób, wysypywana, sypuje się tym oto takim żlebem, można powiedzieć, prosto do gara, w którym jest przetapiana. Tu jest fajnie pokazany ten proces przetapiania, ponieważ normalnie jest tu klocek, który świeci na czerwono. Mnie akurat przed samym kręceniem tego programu bateria się wyczerpała, ale stwierdziłem, że jak już robię, to robię i trudno, nie pokażę Wam, możecie sobie bez problemu na innych kanałach zobaczyć, jak to świeci, bądź uwierzyć mi na słowo, do czego Was serdecznie zachęcam. Słuchajcie, naprawdę ten klocek świeci, jak mu się baterię wymieni. Zresztą znacie takie świecące klocki, to też nie jest jakieś wielkie halo, że klocek świeci, nie? Jest ich dużo w różnych zestawach, więc bez problemu. Mamy takie piękne kowadło, na którym jest pancerz. Ten ork może bez problemu właśnie młotem wykuwać tą zbroję. Akurat wypadł mu z ręki, widocznie nie jadł ludzkiego mięsa dzisiaj i taki słabawy jest. No ale generalnie jakby elemenciki są też dodatkowe fajne, bo tutaj mamy ten element kuźni, w którym się te miecze wytapiają. One widzimy tutaj dwa piękne urukhajskie miecze, które tylko czekają, żeby silne ramię Uruk-hai wzięło je w rękę i ruszyło na Rohan, bo taki był koncept jakby tego najazdu, że z jednej strony Saruman miał napaść Rohan, z drugiej strony Sauron miał napaść Gondor, tak żeby jedni drugim nie przyszli z pomocą i mogli oba te kraje zgnieść i przejąć już całe Śródziemie, opanować je od A do Z. Saruman miał mieć swoje władztwo, a Sauron swoje, natomiast według Saurona Saruman był tylko rozgrywką i pionkiem w tej całej grze. Czyli co, figurki mamy za sobą, sam zestaw, to tak poza świecącym klockiem i tym obracanym o tutaj dostawczakiem, <laughs> ja się śmieję, tą balią znaną z piratów, z rudą w środku i ruchomym żlebem, to nie mamy nic tak naprawdę. No, jest to, tak jak Wam mówiłem, przedstawienie fragmentu tej fabryki, która znajdowała się właśnie w podziemiach Isengardu. Można było to jakoś bardziej rozwinąć, no ale to już chyba by kosztowało 1 000 000 złotych, bo to coś na serwisie Bricklink kosztuje nowe od 500 do 700 złotych, a używane od 320 do 520. Pewnie zaraz się będziecie pytać, skąd mam te ceny. No otóż jak się tam wejdzie w zestaw i naciśnie się coś takiego jak Price Guide, to właśnie wyskakuje ta średnia cena. Ja już się nie zapuszczam w oferty sprzedaży i nie patrzę, jak to tam wygląda, bo No nie mam aż tyle czasu, a Allegro w ogóle pod kątem lotrów i Hobbita nie sprawdzam, bo w Polsce ceny tych zestawów osiągają jakieś przekosmiczne ceny, zupełnie nie wiem, czym one są motywowane i są no mega dziwne to jest dla mnie, no ale z drugiej strony, skoro rynek chce tyle za to płacić, to niech płaci. Ja zapłaciłem dużo mniej, tak jak Wam mówiłem, ten zestaw mam z kopalni klocków. Zbudowałem go sobie po części, go miałem, bo gdzieś tam nam się w miksie trafił kawałek, a drugi kawałek dobudowałem. Figurki miałem wcześniej, więc super, że taki zestaw mam. Fajnie jest do niego oczywiście dołożyć więcej figurek i go na czymś postawić, bo on taki... To mnie drażni, że te zestawy są takie bez żadnej jakby trochę myśli większej, że nie ma tu jakiegoś bardziej takiego terenu rozbudowanego, no bo przydałoby się, wtedy można by sobie tych orków więcej dokupić, gdzieś ich tu poustawiać i tak naprawdę co? No mamy jakieś takie przedstawienie wypalania mieczy i co ja mam z nim zrobić? Gdzie mam je dać? Ono nigdzie, zobaczcie, nie pasuje, nie ma tego gdzie, wiecie, położyć, przyłożyć. Tak samo to kowadło. No co, no pewnie mogę je gdzieś tutaj sobie przypiąć, no ale wydaje mi się, że jakby tu był ten kawałek terenu, czyli kilka zaledwie plejtów, które można by tutaj położyć, jakoś to wyrzeźbić. Pewnie można to zrobić samemu, no ale ja skoro już się tyle płaci za zestaw, to fajnie by było, gdyby jakoś to było rozbudowane, nie? No jedyne, co go tak naprawdę broni do końca przed moją jakże ciężką krytyką, jest ilość figurek, no bo mamy tu 4 figurki, to jest całkiem pokaźna ilość jak na Lotra i jak na orków, których możemy sobie... Pewnie jest wielu takich z Was, którzy zbierają sobie orków, bo ja sam mam na to ciężkiego smaka, no ale wybrałem, że tak powiem, do końca dozbierać Gwiezdne Wojny, więc dopiero jak to zrobię, to będę się zabierał za co innego, bo no klocków się nie da jeść, słuchajcie, i trzeba jednak kupować towary, które da się spożywać również też. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną w świecie Lords of the Rings. Lord of the Rings, przepraszam, jakoś mi tak zawsze to się ten... Lord of the Rings i pana Tolkiena. Super, że mogliśmy się spotkać przy tym pięknym zestawie. I mam nadzieję, że będziemy do tej serii wracać, bo ona jest ciekawa, ja ją lubię i chciałem Wam tu pokazać jeszcze parę rzeczy. Specjalnie jakby zacząłem od tego, bo ten zestaw najmniej mi się podoba z tych wszystkich, które wyszły w sumie z Władcy Pierścieni. Tych oczywiście większych, bo ja nie mówię o polibagach, czy nie mówię o jakichś tam, nie wiem, z Comic-Conów czy innych, gdzie mamy jedną figurkę i tyle. Pewnie te są oczywiście najdroższe. Dzięki wielkie, zapraszam Was serdecznie na wszystkie moje media, zapraszam Was do oglądania innych filmów na tym kanale i co? Dziękuję Wam bardzo, bądźcie z nami, trzymajcie się, zdrówka, zdrówka, jeszcze raz zdrówka. Elo!